Zobaczcie, jak zapiernicza. Tu duża kulka, a tu mała kulka. Fenomenalnie sobie pływają. Cool. Okay?
Koniec zabawy.
Now.
Go home.
Dobra, zobaczcie, gdzie jestem. Na kajaku. Tam oni są. Tam Daria. Przyrobiliśmy sobie. Wow. Pięknie. A mi tylko telefon nie spadł. <laughs> Co sprawdzę? Kociu. No, nalewasz mi teraz wodę.
To jest mokre w środku całe już, nie?
No, czuję. Dupeczka jest mokra moja. Ale nie bój... Nie, tylko nie.
Aha, to bez sensu, bo ja tutaj ci wlewam, a tam ci nalewam.
No. Co? Już, zaraz. W ogóle wyglądam jak bez, bez tapety, bez niczego. O. Dziękuję. Ty, a pe, pedał mi wypadł.
Jaki pedał?
No, padał, no.
Tylko nie pedał, dobra?
Pomachaj. Chilloutujesz się? Fajnie jest? Zajebiście. Mówiłam, że kupię. I kupiłam. Tak to ja mogę całe życie. Nie pokażę wam brzucha, bo... Uuu, patrzcie. Co wam nie pokażę? Właśnie siedzę i wdupiam sobie cukierki. Już wam pokażę. Które się zamoczyły w wodzie. Jest po prostu cudownie. Wyjątkowo zjawiskowo. Chcę tu zostać. Zobaczcie, gdzie jestem. Tu sobie przepłynęłam, tylko tu muszę uważać, bo tu jest strasznie, wiecie, mulina. Ja muszę też, chciałam nagrać, ale coś pięknego. Jakbym była w dżungli. Wow. Taka zatoczka. Za chwilę będę wracać, ale zobaczcie. No fantastycznie. A jak pachnie takim zielonym. Dobra. Teraz zawracam, ale zobaczcie.
O, pięknie. Wprost cudownie. No nie mogę się, nie mogę się za-, przestać zachwycać tym, jaka piękna jest Szkocja. Gdyby nie to, że piękno tej Szkocji, to już dawno bym się stąd wyniosła, ale to mnie trzyma. Dlatego, że tęsknię za swoją rodziną. Najchętniej bym pojechała do Niemiec. No ale to jest jeden z nielicznych powodów. Znaczy, jeden z licznych powodów, o tak. O, gdzieś ktoś jest w krzakach. <clears throat> Dobra, płynę do rodzinki. Tu jestem. Popłynęłam. O, jakie to wielkie. No można pływać, pływać, pływać i pływać. O, tam, my kampujemy tam. Chciałam zobaczyć, co jest za tym. Widzę, że tu jest droga. Tam ludzie są z kajakami. Więc nie wiem. Muszę to któregoś razu tutaj zrobić. Dobra, płynę. Nie, no jestem w raju. No ja łapię za telefon i pokazuję wam. Patrzcie. Coś pięknego. Coś pięknego. Wspaniałego. Cudownego. Mogę tak powtarzać, powtarzać. Za każdym razem, jak gdzieś skądś wypływam, jest coraz ładniej i ładniej. Dobra, teraz z tej strony. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobrze, że się posmarowałam. Nie wiem, czy nie za mało. Trochę zegarek mi padł. Tyle rzeczy było do zrobienia. Jezu, fantastycznie. Dobra, jadę trochę. Mm, tam też robię fotki. Jad, y, płynę trochę mm, już do, do, no do mojej rodzinki. Dam kajak, bo ten to jest kajako deska. No, tak ja <laughs> odwracam się, kajako deska, więc idę dać innym, bo jest fantastyczne do pływania na stojąco, na leżąco, na siedząco. Super zakup.
Ktoś jest na moim kajaku. Na moim pontonie. Ktoś tam chilloutuje sobie. Zobaczcie, kogo znalazłam po drodze, co morze wyrzuciło na brzeg jakiegoś orka.
Wieloryba. Orka.
<laughs>
Może ogra jeszcze.
To nie, to na bajorach żyją. <laughs> Kurde, no. Od... Ej! Bo ciągnie mnie to zaraz. Ja nie... Dobra, słuchaj.
No dobra, ciągnij mnie.
Bo on tutaj na holowniku jest, nie?
A ja już jestem mokry, czyli mogę.
Mar- Marcinku, na kogo jesteś taki nagrzany?
<laughs> Właśnie, ty! Dlaczego ty się tak nagrzał, stary? Chce... Chcesz tego energy drinka?
Drinka, no.
No, drinka tu nie. O, teraz tu sobie jeżdżą.
Tym to się fajnie można poopalać.
Poopalać, nie? Tak położyć się i niech to buja się, nie? Cały dzień.
Hmm.
No ale...
Buja się, buja się.
Pójdziesz się, a tu kurwa Atlantyk. Atlantyda.
Wiesz, że to jest ogromne? To?
Co?